Witam wszystkich serdecznie, słuchajcie, kolejna prawda futbolu, przecież tym się żyje, tym dzisiaj żyją wszyscy fani wielkiego futbolu. No, z nami dzisiaj jest Mateusz. Sorry, sorry, miałem tego nie <laughs> mówić. Tak. Ja wiem, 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 że przeżywasz. Posłuchaj, Mati, posłuchaj. Posłuchaj, ja to zaraz załatwię. No, posłuchaj, jak chcesz, to załóż te okulary. Dobra, miej te okulary. Ja wiem, że się teraz ukrywasz. Wiem, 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 wiem. Posłuchaj, możesz tak samo jak w tym programie kryminalnym. Odwróć się plecami. Po prostu się odwróć plecami i mów. A jak uważasz, że się zdradzisz, no wiesz, Szpak może to oglądać, albo ci inni tam, ci znawcy. No. No to możesz normalnie i przemoduluję ci głos, wiesz, Talikowi to wrzucę na warsztat, on to zaraz to załatwi. Dobra? No i będziemy sobie spokojnie rozmawiać, a ty będziesz tak, wiesz, jak w tych programach. No tak ci trochę zniekształciłem, nikt ci nie domyśli, żeby nie chodziło o to, że... Co? To jak robimy? Dobra, mam pomysł. Posłuchaj, ja do Talika zaraz zadzwonię. Zaczekaj. No, zaczekaj, zaczekaj. Talik, posłuchaj, jest sprawa. Posłuchaj, Borek nie chce się tam ujawniać, nie? Wrzuć mu tam. No już nie, bo ktoś na przykład może oglądać nasz program, a dużo ludzi ogląda. I nie chciałem, żeby tak było jawnie, żeby to było jego nazwisko. Daj mu tam Adam Sławiński, napisz mu, daj mu podpis, dobra? No, nie, Borek będzie miał te okulary. No nie, nikt go nie pozna. Nie ma szans. No, a jeszcze podpiszemy to w razie czego jakby ktoś, a to Borek tutaj jest u ciebie, a to czemu go kryje? No to ja powiem, że to nie jest Borek, to jest Adam Sławiński. No i już, no, dobra. To jesteśmy umówieni, dobra? A co, zajęty jesteś teraz? Ale to machnij szybciutko, bo za chwilę to live leci. No, dobra, dzięki. Trzymaj się, na razie. Na razie. Posłuchaj, Mati. Oczywiście. Ja będę troszeczkę to inaczej będę mówił. Załatwione jest, masz podpis inny, okulary załóż, nikt ci nie rozpozna i spokojnie opowiadaj wszystko, ja będę ci tutaj zadawał pytania. No, posłuchaj, bo podobno, <laughs> posłuchaj, nie, ja będę tak bezosobowy, ja nawet będę mówił Mateuszku. <laughs> Posłuchaj, na bezludną wyspę ponoć mówili, żebyś wziął żel na kołtuny, to prawda? <laughs> Żel na kołtuny. No i oczywiście do swoje okularki, no. A czapeczkę sobie jeszcze weź, czapeczkę. Przed, wiesz, żeby słońce nie grzało. No. Ale żel na kołtuny weź, wiesz, bo to z włosów później takie, żeby ci nie robiły takie kołtuny. A wiesz, na bezludnej wyspie to jest bardzo ważne. No wiesz, nie ma wody, znaczy no jest woda, ale nie ma takiej bieżącej. Są z farfoclami te wody, wiesz. Z jakąś Tak, tak. Z koralową, tak jest. Także musisz mieć pod bieżącą wodę, tak żeby ci nie robiły te kołtuny, to weź sobie ten żel swój. <laughs> Posłuchaj, skomentowałeś finał z Kaskiem. Dzięki, no w ogóle fajnie, że się zgodziłeś. Znaczy, no nie zgodziłeś się na finał, bo wiadomo, że przeżywasz, że to każdy przeżywa, Szpak też przeżywa. On nie może dojść do siebie, on ma teraz problem jakby z kontaktem z ludźmi. No. Ponoć Szpak tak przeżywa, że teraz ma problem w kontakcie z ludźmi i nawet z ptakami. Było coś takiego, nie wiem, czy pamiętasz. No. <laughs> Ja cię rozumiem. Jest to trochę zamieszania na pewno. Czy ty, czy Szpaku. Ja tego nie rozumiem, ale wiesz, możesz, mówię, no zmieniliśmy ci imię, nazwisko, także możesz normalnie mówić, okulary trzymaj sobie. Tak, nie, nie, to wszystko wyjaśnimy na spokojnie, bo to od tego jest problem, to jest prawda futbolu, my nie kłamiemy. Mówimy tylko prawdę, jak jest, tak? No, także mam nadzieję, że ten pomysł ci się podobał, żebyś okulary zatrzymał. Nie, normalnie to swobodnie trzymasz, tak jakby był u siebie, tak? A wszyscy myślą, że to Adam Sławiński. No i tak będzie najlepiej chyba. Wiesz, nie ma co się za bardzo rozczulać. <laughs> No, nie, spokojnie. Posłuchaj, zanim w ogóle, nie, bo mam takie pytanie, co się stało, że ruszyłeś na Wembley? Aha, posłuchaj, zamknę okno, zamknę okno. Ja jestem, cały czas jestem, tylko wiesz, chodzi o to, że ptaki świergoczą, a nie chciałbym, żeby ptaki ciernistych krzewów się coś dowiedzieli, wiesz, bo wtedy rozniecają ploty, wiesz, fruwają tu wszędzie i już to wszystko słychać, wiesz. <laughs> Także nie, no. Tak jest, no nie chcę, żeby, wiesz, żeby po prostu rozniecały te takie ploty. By poleciały, wiesz, hen dalej i później będą, wiesz, pleść cały czas. No. Posłuchaj, wiem, że dookoła zewsząd są rozniecano te plotki, właśnie jakieś zatargi, zwady, jest prowadzony dyskurs, jakaś dysputa, jakieś dialogi niepotrzebne na temat, wiesz, czy Szpak, czy Mateuszek, czy Mateuszek, czy Szpak, no coś niesamowitego. Tak, brakuje normalności, no w tym. Tak. Wiesz co, ja rozmawiałem ze Szpakiem, no. Użyłem takiego nawet stwierdzenia sztafeta. Sztafeta, no wiesz, wcześniej też tego stwierdzenia użyto, też tego stwierdzenia użyto. Chęciński to użył w takim filmie, nie wiem, czy pamiętasz, Wielki Szum, pamiętasz? No, znamy się tyle lat, już ci mogę to powiedzieć, wiesz, bo ja... Tak, ty też oglądałeś, ale wiesz, ja ci mogę powiedzieć, że ty wybitny jesteś, wiesz, ty jesteś wybitny, wybitny komentator, nie? Co prawda mówiłeś, <laughs> że to rzucisz, że już nie będziesz komentować, ale ja cię do tego nakłoniłem, pamiętasz o tym? Ja ci mówiłem o tym.
No bo ty chciałeś tam, wiesz, wejść w te różne walki, tylko te bokserskie, różne jakieś ustawki, hazardy. Ja ci mówiłem, że wracaj do komentowania. Wracaj do domu, póki jeszcze go masz. Tak powiedziałem, nie wiem, czy pamiętasz. Tak ci radziłem, no. Także cieszę się, że posłuchałeś się moich rad. Ja zawsze dobrze ci doradziłem. Doradzałem, zawsze. Zawsze ci dobrze doradzam. No. Wiesz, bo ty jesteś talent. Ty jesteś talent, Mati. Mateuszku. Sorry. Się ktoś dowie jeszcze. Mateuszku. Mateuszku mogę mówić. Mateuszku, kochanie, ty jesteś talent. Ty jesteś kapitalny komentator. Ty czujesz może nie bieżnie, ale czujesz trawę. Ty czujesz te bramki. Ty czujesz taktycznie mecz. Ty czujesz strategicznie. Ty czujesz te wszystkie zraszacze, które się <laughs> włączają w czasie przerw na cooling. Pamiętasz? Ty to wszystko czujesz, wiesz kiedy, co, jak. No, to wszystko. Ty tak czytasz, no, ty tak czytasz taktycznie ten mecz, że lepiej niż Bączek. No. To jest dar od, tak, to jest, znaczy według mnie to jest dar od Boga. To jest dar od Boga. Ciszewski to miał, Ciszewski to dostał, Szpak to ma. Tak, tak. No i ty to masz. Już nie będę mówił nazwiska, bo mówię, jesteś tutaj troszkę incognito. No. Także zgadzasz się z tą sztafetą? Jak to powiedziałem? Zgadzasz się? Czego nie rozumiesz? Dobra. Nie podoba ci się określenie, tak? Dobra. Nie zrozumiesz tego. Moja osobista sprawa. To jest moja osobista sprawa. Niech to będzie, że to jest moje. Dobra. Ja mam teraz ten. Ja ci nie mówiłem, ale ja mam teraz straszne te problemy z oczami, wiesz? No ten, no żeby widzieć podczas meczu. Bo ja zawsze nosiłem te okulary, wiesz? Ale od 2008 już non stop muszę, bo rozmazuje mi się obraz, wiesz? Rozmazuje mi się obraz. Muszę coś z tym zrobić. Ja wiem, że ty też tam już robiłeś z oczami. O, teraz coś nawet mi wpadło do oka. Ale już jest dobrze. Ale rozmazują mi się piłkarze w ogóle. Nie widzę. Nie, w 2008 ja zerkałem tylko, a w 2010 już musiałem mieć okulary. Ja już musiałem to wszystko nosić. No, musiałem to. Ostatnio tak mi się rozmazali piłkarze, że ja po prostu już nawet Grosika nie widziałem w składzie. No tak, no dosłownie tak, no. Nie widziałem go w ogóle. No. A ty powiedz mi, ten, Mateuszku, powiedz mi, co się stało, że nie skomentowałeś tego ze stadionu, tego półfinału? Co to się stało?
To jakieś, wiesz, to no. Qui pro quo. Par excellence. No. No, że nie skomentowałeś tego, no. Summa summarum. Summa summarum nie skomentowałeś tego. C'est la vie. No tak to chyba trzeba podsumować. No. Ale to, posłuchaj, to takie zamieszanie jak z tym, że Zibi czyli Boniek chciał obejrzeć ten finał tego Beretiego z Młokowiczem. No na Wembley chcieli oglądać. To później się okazało, że to nie będzie na Wembley, że został przeniesiony wyjątkowo na Wimbledon. No. No takie wiesz, no takie qui pro quo, takie par excellence. No. Ty słuchaj, ale tak już na zakończenie, bo to już wszystko się skończyło, ale tak na zakończenie tego turnieju, tak podsumowując, można powiedzieć, że to taki turniej był morderczy? Morderczy? No morderczy, no dla ciebie zwłaszcza, no przecież ja nie jeździłem. No, że Petersburg tutaj, Sevilla tu, wiesz, tu cały czas takie, wiesz, ja bym powiedział, że to nawet nie turniej, tylko to taki, wiesz, no jak Paryż-Dakar, ja rajd, nie? Rajd, rajd. No nie all right, tylko czy rajd, rajd, jak Paryż-Dakar, mówię. No. <laughs> No wykończające, wykończające, tak, na pewno, na pewno. Upały tutaj, Baku, zmiana strefy, tego, wiesz, jakieś, no w ogóle jakieś, no szopki, szopki. Ale ja ci powiem, że ty jak tak długo będziesz, to ja nie wiem, czy tak długo pociągniesz w ogóle z tym komentowaniem. No tak z dychę jeszcze pociągniesz, co? Mateuszku? 15? No, ty się dobrze prowadzisz, ty skurczybyku, to normalnie to będziesz jeszcze, jeszcze. <laughs> Mnie by się tak marzyło, abyś ze Szpakiem to jakoś jeszcze, wiesz, zakończył. To nawet by się fajnie zagrało, no. Ja ci wierzę, ja dla ciebie, ja już mam medal wygrawerowany dla ciebie. Mateuszek, o, mam, mam. <laughs> Ty trzymasz się dobrze, to nawet nikt nie wie, że ty jesteś w tym samym wieku, co Ciszewski na Mistrzostwach Świata. No. Ty słuchaj, a co sądzisz w ogóle o kasku, o Węgrzynie? No. No, występ taki interpretacyjny, umie gość zinterpretować. No tak jak ty wiersz, nie? Bo ty też tak coś, no. Pamiętasz, a pamiętasz... <laughs> Nie, no nie ma co porównywać, ja to jestem w ogóle <clears throat> koko komentator. Ja jestem koko komentator. Ja. Ale przyznaj, że lepszy jestem od Węgrzyna, nie? <laughs> A pamiętasz, jak się darłem w Stambule? Na jak Dudek Dance był? Co straciłeś głos, a ja tam dopełniłem troszeczkę klimatu swoim głosikiem. Pamiętasz? A pamiętasz, jak Turcy do mnie później podeszli i powiedzieli, że Że świetnie i że ten, że chcieli mnie na muezina dać, na ten, żebym nawoływał do modłów, bo ja miałem taki akcent, miałem taki głos. Tony miałem wysokie i oni wie. A muezini to właśnie tak się drą tam w Stambule, nie? No nie, nie tylko w Stambule, ale <laughs> tak, to pięć razy. No i chcieli mi dać taką fuchę, ale ja mówię, nie, no, pięć razy się nie będę darł. Co, nawoływać, ale ja nie umiem nawoływać. A oni mówią, że nie, to nie jest żaden problem, dadzą mi kartkę, z kartki będę leciał. <laughs> A później wymyślili, że coś takiego, że miałem tam zostać, miałem iść tam, wiesz, rozliczyć tą delegację do Stambułu, a ja miałem tam iść z nimi i nagrać z kartki i oni chcieli mieć mój głos. No i oni by puścili z megafonu, już by puszczali do końca. To wiesz, już rentę mam, nie? <laughs> Za takie coś, no. <laughs> Tak się darłem. Ale wiesz, tak, no i właśnie tak, coś takiego, no. Ty nie, no to było wtedy, jak tam poszedłeś, co chciałeś tam to ten, kebaba zjeść. No, a ja w tym czasie poszedłem z nimi tam i oni chcieli mi tam, wiesz, naciągnąć, nie? Naciągnąć i tam nagrać już to wszystko, żebyśmy mieli już to z głowy. No. Także nie musiałbym w ogóle już tam nic powtarzać, tylko to byłoby taśma. Ta, to w każdym mieście tureckim to leciało. No, ale nie zgodziłem się ostatecznie, wiesz, po co mi kłopoty? No nie, to głupio, bym później na wakacje przyjeżdżał z rodziną, wiesz, to głos swój słyszę. Nie, nie, będą się śmiali. Ja nie lubię, jak się ze mną ludzie śmieją. <laughs> Źle się czuję. <laughs> Posłuchaj, a ten finał, a co sądzisz, że Anglicy to przerżnęli? No a hymn poleciał, nie? It's good, hymn Anglii, it's good to save the Queen. No. No, znaczący, ale co z tego? No nic im się, no chociaż brameczka w drugiej minucie poszła. Tak jakoś to im to wyszło. No, no ale tylko tyle. Ale <laughs> hymn It's good to save Queen, the Queen, nie ten. No. Tak, no na pewno, bo ty wiesz, bo ty grasz mecze w głowie. Ty grasz mecze w głowie i ty rozegrałeś tak to w głowie, ten mecz, że po prostu Anglicy przegrali. Bo to w głowie też tak rozegrali, że przegrali, nie? No, no to mówiłem. Posłuchaj, Mateuszku, Mateuszku. <laughs> Mateuszku, nie wiem, może mam nadzieję, że to. O Jezu, a ty, nie, bo no, ja mógłbym przegadać z tobą cały, cały, cały wieczór, cały wieczór. Mógłbym z tobą przegadać, tak. Nie. Nie, dzisiaj mógłbym powiedzieć na oczy, na uszy wszystkich, wszystkich moich fanów, wszystkich moich subskrybentów. Mamy dużo, mam dużo. No, zawsze ci sami, ale mam, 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 nie odeszli. No, mógłbym powiedzieć, że jesteś, mówię, człowiekiem legendą. Że jesteś człowiekiem legendą polskiego mikrofonu, sportowego mikrofonu, tak? No, no sportowego, bo mikrofon to jest Ibisz. No, a ty jesteś sportowego mikrofonu. No i tak, zobacz, Ciszewski legenda, Szpaku legenda i ty jesteś legendą, przyjacielu mój, Mateuszku. <laughs> Co nie podoba ci się słowo legenda? To jak mam do ciebie się zwracać? Co? To jak mam ci? Podróżnik? Podróżnik? No, Globetrotter? A może Tajlandczyk? <laughs> Tajlandczyk! To jesteś Tajlandczyk! <laughs> Co? Mateuszku, jak mam cię nazywać? Ty, a może księciem? Ty, przypomniało mi się, księć, ty, to nawet jest dobre. Szpak Mateusz, który zna ludzki język. Szpak Mateusz. Ty. Razem na zakończenie. Jak szukasz miejsca meczu dla Szpaka, to zróbcie to razem i będzie Szpak Mateusz. Pamiętasz? Chodziło się do kina, co? <laughs> No. No, no tak. No bo ja ci mówię, że on teraz to przeżywa wszystko, żeś go odsunął. No. Sam nawet powiedział, dziś jestem szpakiem, czuję się obco zarówno wśród ptaków, jak i wśród ludzi. Pamiętasz ten tekst? On się dzisiaj czuje obco. No to jest dokładnie tak. No to nie ma tak. No. Ale po co, jak masz problem, bo ja to z nim rozmawiałem, ze szpakiem, nie? Jak masz problem, to ja to wszystko jestem w stanie to odkręcić. To znaczy ja to tak zrobię, że wy razem poprowadzicie ten mecz. Ale co tam Szkolnikowski, daj spokój. Ja to załatwię, biorę to na siebie. Ja to wszystko odkręcę. No. Nie martw się, Mateuszku, ja to wszystko odkręcę. Odkręcę tak, że zobaczysz, że szpak jeszcze się dobrze poczuje wśród ludzi i wśród ptaków. Chodzi o to, mnie to na tym zależy, tak. Posłuchaj, jak będziesz na tą bezludną wyspę jechał, to oprócz tego, że żel na kołtuny, to weź sobie te okularki, ale weź jeszcze sobie czapeczkę Bobdychanów. <laughs> Niech cię uratuje. <laughs> Tak jest, tak jest. Ja ci powiem, Mateuszku, Mateuszku, ja ci powiem tak, że nie, nie, ale to się w ogóle nie martw o to. To ja to załatwię, to biorę na siebie. Tam to Szkolnikowski. No to, tak miesza, tak namiesza, że tego szpaka, wiesz, odsunął. Tak jest. Jak w tej bajce. Szpak sobie, wiesz, siedział cały czas na kamieniach, w gruzach, wiesz, to tamten go, wiesz, znalazł. Tak, a tu chodzi o to, żeby szpaka troszkę jeszcze, wiesz, wesprzeć, wesprzeć, no, a to ty, tylko ty możesz, tylko ty możesz, bo ty jesteś Mateuszkiem. <laughs> Mateuszek, no szpak, no jedność, no przecież tak było, nie? Że ja sam tego nie wymyśliłem. No to nie, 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 ale to słuchaj, to musimy to wszystko wyjaśnić, także Mateuszku, nie martw się w ogóle, ja nie spocznę, dopóki nie odnajdę tego guzika. <laughs> I to nam wyjaśni. Tak jest. Tego czarodziejskiego guzika. Doktora Pajchiwo. Najpierw doktora znajdę, później to wyjaśnię i obiecuję, że dzięki mnie, a nie tam, nikt nie będzie odsunięty. Wy razem poprowadzicie jakiś fajny mecz. Razem. Czujesz to? Mateuszku? Szpak, Mateuszek. Piękna bajka. Trzymajcie się, do widzenia.